Witam wszystkich na moim kanale z informatyki. Według obietnicy dzisiaj umieszczę film, jak rozwiązać zadanie podstawowe i coś ekstra z Excela dla drugich semestrów. A więc zaczynamy od zadania podstawowego. Tutaj niektórzy mogli mieć pewne problemy, szczególnie wtedy, kiedy otwierali ten, to ćwiczenie w programach takich jak OpenOffice lub LibreOffice. Ze względu na to, że mogły te programy źle odczytywać o właśnie te ilości. Zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy zaokrąglenie losowe, które to, która to funkcja przy każdej, jak można powiedzieć, zmianie w pliku losuje te liczby. A więc tutaj trzeba byłoby no, wpisać dowolne liczby, gdyż te wielkości nie mają wpływu na to, że będą prawidłowe obliczenia w tym miejscu, w tym, w tym czy w tym. A więc zaczynamy, moi drodzy Państwo. Pierwsze, co trzeba byłoby obliczyć, to koszt zszywek brutto. Oczywiście wszyscy powinniście wiedzieć, bo już to robiliśmy, że tu stosujemy tak zwane adresowanie bezwzględne, czyli ilość zszywek musi być pomnożona razy koszt za jedną zszywkę. Czyli mamy tutaj znak równa się, wskazujemy ilość zszywek razy cena za jedną zszywkę, którą blokujemy. Enterem potwierdzamy i kopiujemy to w dół. Oczywiście wiadomo, że to są już pieniądze, a więc ustawiamy tutaj, że to są złotówki. To samo robimy ze spinaczami. Znak równa się ilość razy cena za jeden zszywacz, F cztery blokada i Enter. Wracamy i kopiujemy to w dół. O, tu za daleko. A to oczywiście są złotówki. No i zobaczcie, to podstawowe zadanie, gdzie stosujemy adresowanie bezwzględne, jest już zrobione. Następna rzecz to jest obliczenie rabatu. Liczymy funkcją jeżeli, gdyż rabat jest wtedy, gdy w danym miesiącu właśnie zostało kupionych ponad sto siedemdziesiąt sztuk materiałów biurowych. A więc, moi drodzy Państwo, dajemy tutaj formuły logiczne jeżeli. I tutaj wskazujemy. Jeżeli ilość zszywek plus ilość spinaczy jest co? Większa, równa sto siedemdziesiąt. To jest warunek. Jeżeli to jest prawdą, to Excel ma teraz pobrać koszt zszywek i koszt spinaczy, dodać do siebie i pomnożyć razy tę wartość, czyli ten rabat dwanaście procent. Ale wiadomo, jeżeli mamy tutaj działanie dodawanie i mnożenie, musimy zastosować nawiasy, czyli otwieramy, moi drodzy Państwo, nawias, wskazujemy koszt zszywek brutto plus koszt spinaczy, zamykamy i dajemy razy dwanaście procent. Zobaczmy, że musimy to zablokować ze względu na to, że ta wartość się nie będzie zmieniała, kiedy będziemy kopiowali w dół. Czyli znów F cztery. A więc zobaczcie, mamy rabat wtedy, kiedy ilości jest więcej, ilość jest większa niż sto siedemdziesiąt. Wiadomo, że w przeciwnym razie, kiedy wartość będzie poniżej stu siedemdziesięciu, oni nie otrzymają rabatu. I dajemy tutaj OK. O, proszę bardzo, już pokazało, że tu jest zero. Teraz kopiujemy to w dół. I oczywiście w narzędziach głównych wskazujemy, że to też są pieniądze, złotówki. A więc w tych miesiącach dostali oni pewien rabat. Ile to będzie razem? No proszę zobaczyć. Bardzo proste. Jeżeli tutaj mamy, to lepiej to obliczyć w ten sposób, że znak równa się koszt brutto plus koszt brutto minus oczywiście rabat. Enterem zatwierdzamy i będziemy kopiowali w dół. Zobaczmy, że tu mamy typ adresowania względnego, ponieważ nic nie blokujemy. On będzie teraz właśnie w ten sposób prawidłowo obliczał nam wartości do zapłaty. Następnie mamy tutaj, moi drodzy, podsumowania, czyli podstawowe funkcje razem, ilość, przepraszam, tu jest ile to jest razem zszywek i tak dalej. Możemy to obliczyć autosumowaniem. Zobaczcie, że prawidłowo wskazuje, dajemy Enter.
Możemy tutaj także obliczyć autosumowaniem i dajemy Enter, a tu już zobaczcie, prawidłowe wartości wyskoczyły. Oczywiście wiemy, że to jest, to są złotówki. Tutaj mamy złotówki. No tutaj moglibyśmy tak zaznaczyć, że to są też wszystko pieniądze. Teraz średnio. Tutaj trzeba uważać, moi drodzy Państwo, tu mamy te podstawowe funkcje i kiedy mamy średnią, to proszę zobaczyć, że tutaj jest pewien, może dojść pewnego błędu. Jeżeli ktoś by teraz zatwierdził Enterem, popełniłby kardynalny błąd, ze względu na to, że średnia wyszłaby fałszywa. Widzimy, że on ujmuje też to wartość razem, a więc nie może tak być. Albo tutaj w ten sposób trzeba zmniejszyć, widzimy, o, zmniejszamy o to, albo jeszcze raz zaznaczyć. O tak zaznaczam i średnia będzie z tych. Oczywiście ja jeszcze raz to pokażę. Moi drodzy Państwo, wykasuję to i jeszcze raz proszę zobaczcie. Tu się ustawiam, średnia, zaznaczam tutaj prawidłowo, Enterem zatwierdzam. Średnio jest tyle. To samo zrobię tutaj. Średnia, prawidłowy blok, czyli dotąd i Enterem zatwierdzam. Proszę zobaczyć, że tutaj już jest prawidłowa rzecz. Oczywiście nie do końca tu jest prawidłowa wartość, dlatego warto jeszcze raz tutaj zrobić średnią. O tak, w ten sposób dotąd i Enterem zatwierdzamy. Średnia jest mniej więcej taka. Oczywiście nie zapominamy o tym, że to, chociaż moglibyśmy też na końcu to zrobić, że to są wszystko pieniądze. I tutaj także są to pieniądze. Maksimum robimy w identyczny sposób, wybierając maksimum i oczywiście jeszcze minimum. A więc to już by było wszystko. No, można powiedzieć, że to podstawowe zadanie byłoby idealnie zaliczone. Proszę zobaczyć, teraz mamy zadanie tutaj coś ekstra. To nie jest trudne zadanie.
Proszę zobaczyć, że tutaj musimy tylko wiedzieć, co to znaczy, że jest to jakiś udział w kategoriach i tak dalej, ale to jest bardzo proste. Jest to mnożenie, dzielenie. No i oczywiście, kiedy liczymy tutaj cenę w euro, to jest także adresowanie bezwzględne. No zróbmy to. Po pierwsze, mamy to w złotówkach, czyli tutaj zaznaczamy, dajemy, że to są złotówki. No i możemy także, jak mamy zaznaczone, wstawić, zobaczcie, autosumę. O, troszeczkę za daleko. Tu się ustawimy i damy autosumowanie. On się zapyta, czy to zsumować? Tak. I proszę zobaczyć, mamy tutaj, że wszystko jest warte tyle, jakbyśmy po jednej sztuce kupowali. E, następnie trzeba cena. Cena w złotych wynosi dwanaście, a kurs euro cztery piętnaście. No wiadomo, dzisiaj chyba sporo więcej, ale przyjmijmy, że to jest prawidłowe. Czyli teraz znak równa się, wskazujemy cenę, dzielimy przez kurs euro i oczywiście F cztery ją blokujemy. Enterem zatwierdzamy, wracamy tutaj i kopiujemy to w dół, a zarazem, moi drodzy Państwo, ustawiamy, że to są właśnie euro, że to jest euro. Mamy już euro. Proszę zobaczyć, że tutaj mamy tak zrobione, że jest to po raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo pięć produktów. No i prawdę mówiąc, jest coś takiego, że można to później wykopiować przy wartościach, ale no, lepiej zrobić czasami na piechotę, bo może być różnie z tymi produktami. No ale powiedzmy, że mamy na razie porówno. Teraz chcemy policzyć wartość, ale już liczymy nie od euro, chociaż jeżeli ktoś wyliczy sobie od euro, proszę bardzo, ale ja będę liczył od złotówek, czyli znak równa się i tutaj ilość razy cena w złotych. Nie blokuję, bo on będzie to samo robił właśnie dla pozostałych pozycji. Enterem naciskam i mogę to kopiować całkowicie w dół. Proszę zobaczcie, że ten płotek, który czasami widzimy, to jest wszystko prawidłowe, tylko nie mieści się to w komórce. Możemy rozszerzyć komórkę tutaj, ale czasami możemy zrobić to tutaj w formatuj i mamy tutaj auto dopasowanie szerokości kolumn, a więc wszystko pojawi się już prawidłowo.
Następnie, co to jest, moi drodzy, wartość kategorii? Wartość, czyli jak mamy kategorię A, czyli jest to suma tych wszystkich wartości. No to możemy to zrobić autosumowaniem. No źle nam zaznaczył. My teraz wskażemy prawidłowo, że chcemy, żeby to było zaznaczone i zsumowane i dajemy Enter. Proszę bardzo. Słuchajcie, jak tutaj właśnie powiedziałem, że trzeba byłoby dla każdej kategorii autosumowaniem oddzielnie, bo wystarczyło, żeby było po sześć produktów albo siedem, osiem w innych kategoriach i już by nie można było kopiować. Tym razem mamy tak, że jest wszystkich, po wszystkich jest po pięć, czyli możemy to skopiować. Proszę bardzo, kopiujemy i mamy prawidłowe obliczenia. Teraz, moi drodzy, zajmiemy się procentowym. Mamy już ustawione, proszę zobaczyć, że to będzie udział procentowy. Jaki jest udział procentowy każdego, słuchajcie, produktu w danej kategorii? No, z matematyki wiemy jedną rzecz, że jeżeli wartość poszczególną podzielimy przez to, to da nam pewien udział. No i oczywiście, kiedy skopiujemy to w dół, to pokaże nam prawidłowo. A więc dajemy znak równa się, wskazujemy wartość dzielone przez sumę wartości tych wszystkich i dajemy Enter. Tu mamy osiem procent, ale proszę zobaczcie, niektórzy zapominają o blokowaniu, bo cały czas wartość kategorii musi być ta sama. Kiedy byśmy skopiowali w dół, nagle okazuje się, no właśnie, jest takie przysłowie z tym dzieleniem przez zero. Oczywiście, że to jest źle wtedy, ale mogę jeszcze raz liczyć, a mogę tu ustawić. Następnie odszukam ten adres tutaj. O, proszę zobaczyć, on na czerwono wskazał, że to jest ta wartość. I teraz nacisnę F cztery. Enterem zatwierdzam i mogę teraz to spokojnie kopiować w dół. Proszę zobaczyć, że mam prawidłowo obliczone. Za każdym razem teraz muszę zrobić to samo, czyli znak równa się, wskazać tutaj wartość, dzielone przez całość, F cztery blokada i Enter. Wracam i kopiuję to w dół. To samo tutaj. Znak równa się, wartość dzielone przez sumę, F cztery, Enter. I kopiuję to w dół.
Znak równa się wartość dzielona przez sumę. Oczywiście F cztery i Enter. I jeszcze skopiujemy to w dół. I tutaj ostatnie obliczenie, znak równa się ta wartość dzielona przez sumę F cztery i Enter. Wracamy i kopiujemy to w dół. No i mamy tak naprawdę to obliczone. Tylko, moi drodzy Państwo, jeszcze przydałoby się tutaj pewne autosumowania zrobić. Czyli tutaj zrobimy autosumowanie, tutaj może, no nie sumujmy, jak jest kreska, to nie sumujmy, ale tutaj policzmy autosumowaniem. No, zobaczymy, ile to jest. Oczywiście, no tym razem zrobię w ten sposób rozszerzenie komórki. To jest aż pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczymy, czy to jest to samo. Autosumowanie. Skopiujemy tak. Enter. Oczywiście, że to jest to samo. A więc mamy tutaj sprawdzenie, czy prawidłowo żeśmy to obliczyli. No tu wiadomo, że no, nie ma co tutaj dodawać, ale teraz, moi drodzy Państwo, tu musi nam wyjść, zgadnijcie ile, musi nam wyjść sto procent. Tym samym, jaki jest udział kategorii w całości? Proszę zobaczcie, że całość to jest to, a tutaj mamy wartości. A więc identyczna praca czeka nas tu. Czyli jeżeli zrobimy ten sposób, że znamy znak równa się, damy wartość kategorii podzieloną przez wartość całości, F cztery zablokujemy i damy Enter, a następnie damy tutaj o właśnie procentowe, to pokazuje nam, ile to jest procent. Kopiujemy to w dół, a następnie no sprawdźmy autosumowanie, Enterem zatwierdzamy, faktycznie sto procent. A więc zobaczcie, drodzy Państwo, zostało to nam obliczone. Czy możemy tutaj obliczyć jeszcze autosumę? Pewnie, że możemy. Zobaczymy, ile jest w ogóle towaru. Enterem zatwierdzamy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem sztuk. No, ile to by było właśnie, jakbyśmy po jednej sztuce kupowali? Ile to w euro? Też to by było ciekawe. Autosumowanie, dajemy Enter. No to byśmy zapłacili tyle tyle euro. A więc zobaczcie, że oprócz tego obliczenia, bo tutaj już nie ma sensu, bo to by wyszło pięćset, zgadza się, zaraz sprawdzimy, autosumowanie, enter, no właśnie, pięćset, no pięćset procent bez sensu. Prawdę mówiąc, mamy całe zadanie zrobione. Nie było chyba takie strasznie trudne, już te pewne rzeczy ćwiczyliśmy i tym samym dla Was powinno to być no, do przejścia, chociaż tutaj, szczególnie tu, drodzy Państwo, właśnie w tym podstawowym adresowaniu względnym i bezwzględnym, no niektórzy miałem, mam też nadzieję, pamiętają o tym właśnie funkcji jeżeli. Dziękuję bardzo za uwagę wszystkim.